Hej, z tej strony The mister Fonix. Um, to będzie pierwszy odcinek z M W trzy. To będzie prolog, w którym będę was zanudzał tą historią i ogólnie, a więc no oglądajcie sobie tu, ja się zamknę przez ten czas.
Only we know the truth.
Mhm. No, dobra. Ciekawe, jak w ogóle to będzie brzmiało, bo głos jest podkładany yy, inaczej <laughs> niż gra i... No i dobra. Budzimy się gdzieś w Turkach, zapewne. Ale to nie są Turki. Mhm, mhm. Tak. Mhm. Baka, baka, baka. Dobra. Mogę tańcz naśladować. No, no, no. I bum. Tak. I ten moment lubię najbardziej. Three, two, one, three. Mm, dobra. Ym, no to ja się już żegnam. <laughs> W ogóle nic nie powiedziałem, no ale dobra. Reszta w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.